Pan europoseł Michał Marusik na wstępie powiedział, że pieniądze służą biznesowi i politykom w dzisiejszych czasach. W naszym obecnym panelu mamy dlatego zaproszonego również przedstawiciela świata polityki, tej polityki parlamentarnej już od paru dni, świeżo wybrany poseł z listy w bloku Kukiz piętnaście, wiceprezes Kongresu Nowej Prawicy, pan poseł Jacek Wilk. Prosimy pana mikrofon i zapraszamy do wystąpienia.
Dzień dobry Państwu. Z tego co widzę, zostało mi jakieś dwie, dwie i pół minuty, więc muszę się mocno sprężać. Może to i dobrze, bo dzisiaj jestem troszkę chory, ale ja zawsze byłem zwolennikiem tego, że... Nie, nie, absolutnie. Ja, to, to. Ja zawsze byłem zwolennikiem tego, że trzeba, jak się ma coś do powiedzenia, to wystarczy krótko, konkretnie na temat i wtedy jest wszystko w porządku. Jeśli Państwo pozwolą, to na siedząco poprowadzę ze względu na, na mój słabszy troszkę dzisiaj głos. Mój temat brzmi, po co nam złotówki? Trzeba by zadać sobie pytanie, po co w ogóle nam pieniądz? Po tak solidnej podbudowie ekonomicznej, jaką przedstawił pan profesor Gwiazdowski, nie chcę Państwa zanudzać takimi stwierdzeniami, że pieniądz ma te, te trzy podstawowe funkcje, czyli funkcję wymiany, funkcję wyceny i funkcję tę oszczędnościową, czyli gromadzenia wartości, kumulacji pewnej wartości, to jest dla Państwa oczywiste. Natomiast tak naprawdę koniec końców zawsze musimy sobie zadać fundamentalne pytanie, ile tego pieniądza ma być w gospodarce? Ile ma być? Bo tak naprawdę od tego, ile tego pieniądza jest, zależą ceny, zależy inflacja lub też brak, wzrost lub spadek cen i tak dalej, i tak dalej. Żeby to Państwu zilustrować, ja posłużę się takim przykładem, który, którym właśnie, którym często się posługuję w, w, w próbie odpowiedzi na to pytanie, ile powinno być pieniądza w gospodarce. I tu trzeba naprawdę wracać do takich fundamentów. Wyobraźcie sobie Państwo taką najprostszą możliwą gospodarkę. Takie państwo, w którym jest tylko dwóch, dwóch obywateli i zarazem producentów, dwóch uczestników tej gospodarki, Nowak i Kowalski. Nowak produkuje żywność, chleb, Kowalski produkuje ubrania. Jak wiadomo, do życia potrzeba i jedzenia, i żywności, więc oni raz na jakiś czas, powiedzmy raz na rok się wymieniają w barterze tymi swoimi towarami, to im zupełnie wystarcza. No tylko jest kłopot, bo oni tam muszą tą dźwigać te swoje towary, więc pewnego dnia wpadli na genialny pomysł, że zastąpią ten handel taki barterowy, zastąpią, zastąpią ten handel za pomocą handlu wynalazkiem w postaci właśnie takiego złotego pieniądza, złotego krążka. Um, ustalili sobie, ok, ty masz ten swój chleb, ja mam te swoje ubrania, one są dla nas warte tyle samo, przyjmijmy, że ty masz wartość jeden, ja mam wartość jeden, Wypuśćmy więc dwie sztuki pieniądza, ty będziesz miał jedną sztukę, ja drugą sztukę pieniądza, co jakiś czas będziemy mogli ten pieniądz do siebie przynosić, wymieniać się i tak dalej. No i tak nam będzie o wiele, wiele, wiele wygodniej. No i to są tacy Fenicjanie, prawda, którzy wymyślili ten pieniądz, dzięki niemu jest im dużo, dużo wygodniej. Nic się nie zmienia w tej ich gospodarce, bardzo prostej, ponieważ oni raz na jakiś czas sobie dokonują tej wymiany. Ceny, można powiedzieć, są stałe, identyczne, nic się tu nie zmienia, prawda? No ale państwo stabilne, gospodarka super, więc jak to w takim państwie, no przyjeżdżają kolejni obywatele, no państwo zachęca tym, żeby, żeby się ta gospodarka rozrastała. Pojawia się w takim razie dość szybko jeszcze Wiśniewski i powiedzmy, nie wiem, Brzozowski. Wiśniewski, tak się dziwnie składa, że Wiśniewski też produkuje, produkuje ubrania, a z kolei Brzozowski produkuje chleb, czyli dokładnie to samo, tylko po prostu zwiększa się ilość tego w gospodarce, prawda, tego wszystkiego. Z ekonomii wiemy, że w takim przypadku ten popyt zwiększony zrównoważy zwiększoną podaż, czyli stan równowagi będzie dokładnie taki sam, ceny tych towarów względem siebie nie powinny wzrosnąć, wolumen, wzrasta wolumen, ale podaż i popyt wzrosły proporcjonalnie, więc ceny powinny być identyczne. No dobrze, no ale Kowalski i Nowak mówią, ok, słuchajcie, mamy taki genialny wynalazek, mamy tutaj pieniądz, nie musicie się wymieniać tymi towarami, posługujcie się naszym pieniądzem. No tak, no ale w obiegu są tylko dwie sztuki tego pieniądza, dwie monety o wartości jeden. No i są dwie możliwości. Pierwsza możliwość polega na tym, że przepiłują sobie każdy z nich po tej monecie, dadzą tym pozostałym, żeby mieli się czym wymieniać. No i w ten sposób, że tak powiem, każdy będzie miał ten element swojego pieniądza u siebie w kieszeni. No tak, tylko że dość szybko się zorientował Kowalski z Nowakiem, że w takim razie um, dziwnym trafem oni nie kupują już po złotówce, tylko kupują już po pięćdziesiąt groszy, prawda? No niby się nic nie zmieniło, bo oni dostają to, co chcieli, tylko że zauważyli, że w związku z tym, no okej, to ile mamy na przykład, jak będziemy oszczędzać tym pieniądzem, no to ile tak naprawdę będziemy mieli tych oszczędności? Jeden czy pół? No dobrze byłoby, żeby to było jasne i oczywiste, żeby ta wartość była jednak stała tego wszystkiego. A więc wpadli na pomysł, że okej, nie, no nie możemy dzielić tego, wypuśćmy kolejne monety. No i w ten sposób Kowalski z Nowakiem dokonują emisji pieniądza. Emisji pieniądza, która jest, wypuścili po jednej dodatkowej monecie, w związku z tym czterech uczestników tego rynku ma cztery monety, nic się nie zmienia w gospodarce, taki sam popyt, taki sam podaż, pieniądz o stałej wartości, bardzo stabilny, można w nim oszczędzać i tak dalej. Wiadomo, że był wart tyle samo przedtem, będzie wart tyle samo teraz i później. Idealnie, prawda? Dokonali emisji pieniądza, ale dokonali tego w prawidłowy sposób. Znaczy dokonali dokładnie w takiej ilości, i do tego właśnie zmierzam od początku, jaka jest potrzebna.
Otóż ta emisja tego pieniądza w zdrowej gospodarce musi dokładnie nadążać za wzrostem gospodarczym. Jak nam przyrasta wolumen, wolumen towarów i usług, wolumen obrotu, to dokładnie w takim tempie, ani nie większym, ani nie mniejszym, powinna nastąpić emisja pieniądza w gospodarce i tyle tego pieniądza powinno być. To jest stan idealny. No dobrze, ale co robią rządy? Co robią rządy? No wyobraźmy sobie, że w, w tej naszej gospodarce już mamy czterech uczestników, ale ona jest świetna, stabilna, doskonała. Przybywa, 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 przybywa ciągle tych podmiotów gospodarczych, przybywa uczestników tego rynku. W końcu oni dochodzą do wniosku, no potrzebny nam jest jakiś rząd. Ten rząd będzie miał tylko jedną funkcję, będzie pilnował naszego bezpieczeństwa, będzie pilnował, żebyśmy się nie okradali nawzajem, bo tam ciągle nowi przybywają, oczywiście emitują te, ten pieniądz cały czas proporcjonalnie, tak trzeba, ceny są stabilne, wszystko super, ale mówią, no przybywają jacyś tam nowi, no nie wiadomo, czy oni są do końca uczciwi, stwórzmy rząd, który będzie zajmował się tylko jedną rzeczą, będzie policją, będzie miał policję i będzie pilnował, żeby tam ludzie nie kradli. No dobrze, no ale rząd, jak to rząd, potrzebuje na to pieniędzy, prawda? No na początku ściąga od nich te pieniądze, które oni tam mają, wydaje na tę policję, ale po jakimś czasie ten rząd dochodzi do wniosku, ale przecież ja mogę w zasadzie mieć więcej tych pieniędzy. Więcej pieniędzy, będę miał tego, dzięki temu więcej policji, będę ich bardziej kontrolował, będę miał większą władzę nad nimi, tak sobie myśli rząd, jak każdy typowy rząd, prawda? Który chce zwiększyć swoją władzę. No to co ja do tego potrzebuję? No potrzebuję więcej tych pieniędzy. Ja ich przekonam do tego w takim razie, żeby po pierwsze, żeby te złote pieniążki zastąpić papierowymi, ja się tylko z nimi umówię, słuchajcie, nic się nie zmienia. To tak pan profesor Gwiazdowski tłumaczył właśnie. Pieniądz, pieniądz złoty został, o realnej wartości został zastąpiony papierowym. Słuchajcie, nic się nie zmienia. Umawiamy się, że to jest warte tyle samo, tak? Prawda? Wierzymy sobie, fide, prawda, fiducjarny. Nic się nie zmienia. Tyle będzie nam nawet wygodniej, bo te papierki są lżejsze niż złoto i, i tak dalej, i tak dalej. I to jest pierwsza rzecz, do której przekonuje rząd, a druga rzecz, do której przekonuje rząd, słuchajcie, ja się teraz zajmę emisją tego pieniądza. Wam, po co wam się tym zajmować? Wy tam produkujcie sobie te chleby, tę swoją żywność, te, te ubrania, to ja będę teraz ten pieniądz wam emitował. No i oni, jak to naiwni, prawda, uwierzyli to w to rządowi. Rząd rzeczywiście zaczął emitować, na początku wszystko było dobrze, ale potem rząd, ponieważ chciał mieć więcej pieniążków na, na tę swoją policję, żeby mieć więcej władzy, zaczął tych pieniędzy emitować więcej niż potrzeba. Ile potrzeba? Tyle, ile mówiłem przed chwilą. Tyle, żeby ten wzrost gospodarczy, że pieniądze nadąża za wzrostem gospodarczym. Rząd zaczyna emitować więcej, ma więcej owszem na policję, no ale ten pieniądz jest pieniądzem nadmiarowym, tworzy się inflacja. Kowalski z Nowakiem zauważają, że to, co oszczędzili, jakoś dziwnie im naleje, no bo, no bo mogą kupić mniej za te pieniądze. No i cóż zaczynają robić? No i jak już im zmalało tak bardzo, że się zdenerwowali, obalili rząd, przywrócili porządek.
I wprowadzili na nowo równowagę pieniądza w gospodarce. I teraz po co by im była ta cała anegdotka, którą, którą Państwu przedstawiłem? Po pierwsze, żeby zrozumieć w taki najbardziej łopatologiczny sposób, ile tego pieniądza potrzeba z punktu widzenia konsumenta, z punktu widzenia uczestnika gospodarki, a do czego zawsze dąży rząd. Rząd zawsze dąży do tego, żeby nas trochę tam oszukać, bo mu się to opłaca, prawda? Bo rząd ma taki, w ogóle można by powiedzieć, no dobra, no ale rząd ma tam swoją walutę, my się będziemy posługiwać swoimi. No niestety, jeżeli rząd wprowadza przymus płacenia podatków w walucie, to my tę walutę musimy mieć. Musimy skądś ją pozyskać, żeby te, te podatki płacić. W związku z tym, no niestety jesteśmy przymuszeni, żeby tą walutą rządową się posługiwać. I rządy zawsze będą miały tendencję do tego, żeby nas na tym pieniądzu fiducjarnym zrobić w jajo. Zawsze, zawsze będą miały taką potrzebę, zawsze rządom będzie potrzeba więcej. I teraz, wracając do tego punktu wyjścia, jakim jest pytanie, po co nam złotówki? Ja uważam, jako wolnorynkowiec uważam, że tak konkurują między sobą ludzie, przedsiębiorstwa, społeczeństwa, tak samo konkurują państwa i rządy. I mając swój własny rząd, my jesteśmy w jakoś go w stanie kontrolować, e, zmieniać i zakładać, co najbardziej istotne, zakładać, że ten nasz rząd będzie działał na naszą korzyść. Nawet jeżeli on przez chwilę tam zrobi nam źle, to my go przynajmniej tak zakładamy, wymienimy, skorygujemy i będziemy robili to, żeby uzyskać efekt dla nas korzystny, a czy żeby ten rząd tak działał. Czyli na przykład, żeby nas nie oszukiwał na inflacji, żeby nam dawał tego pieniądza dokładnie tyle, ile trzeba, a nie więcej. A żeby ceny były stabilne, żebyśmy mogli oszczędzać. Ja jestem fanatycznym zwolennikiem oszczędzania. Oczywiście ekonomia współczesna, jak Państwo wiedzą, jest bar- bardzo wielu ekonomistów współczesnych, tych zwłaszcza pokeynesowskich, jest z kolei fanatycznymi wrogami oszczędzania. Oni uważają, że oszczędność to jest coś strasznego. Powinniśmy konsumować, wydawać, zadłużać się, kręcić tą gospodarką i tak dalej, czyli tak naprawdę żyć na koszt przyszłych pokoleń, psuć ten pieniądz. Ja uważam odwrotnie, potrzebna nam jest właśnie oszczędność, czyli oszczędność to jest tak naprawdę oszczędność, to jest konsumpcja, tyle że odłożona w czasie. My oszczędzamy po to, żeby wydać te pieniądze później, prawda? Budujemy sobie pewne zaplecze, stabilność finansową i w ten sposób też się uniezależniamy od banków, od rządów i tak dalej. Ja jestem zwolennikiem fanatycznym wręcz oszczędzania. Więc żebyśmy mieli ten stabilny pieniądz, musimy kontrolować nasz rząd. Musimy kontrolować rząd i za jego pośrednictwem też, też, e, też właśnie pieniądz, liczbę tego pieniądza. Oczywiście wiemy, że państwa cywilizowane doszły do tego, że to jest rozdzielone często, tak, że banki centralne są niezależne teoretycznie od rządu i tak dalej. W praktyce to bardzo różnie wygląda. I teraz zadajmy sobie fundamentalne, proste pytanie. Jak się Państwu wydaje? Czy lepiej naszych interesów będzie tego na stabilności naszego pieniądza strzegł nasz rząd czy cudzy?
No teoretycznie oczywiście jest możliwe, że gdzieś tam będzie jakiś tam cudzy rząd, nie wiem, super rząd, który będzie tak, tak wspaniały, że, że, że nam tutaj będzie pilnował naszych interesów w sposób fantastyczny. No ale włóżmy to raczej między bajki. No każdy rząd będzie się raczej starał pilnować interesów z własnego społeczeństwa, choćby z tego prostego powodu, że to przez nie jest wybierany, rozliczany i to e, przed nim będzie odpowiadał. Więc nie wierzmy w takie rzeczy, że to obcy nam będą pilnować naszego, naszej gospodarki, w tym jej, jednego z ich instrumentów, jakim jest pieniądz. Raczej skupmy się na kontrolowaniu własnego rządu i dajmy sobie instrumenty do tego właśnie, żeby jego rozliczać z między innymi tych, tych działań. No ktoś by mógł powiedzieć, no dobra, no ale przecież, proszę Państwa, um, przecież były takie czasy, że w zasadzie w Polsce nie było naszej waluty, myśmy wszystko rozliczali w dolarach. Tak, ja też pamiętam te czasy bardzo dobrze, nie tylko z dzieciństwa, ale nawet jak zaczynałem jeszcze pracę w dziewięćdziesiątym siódmym roku, swoją pierwszą, to jeszcze wtedy pamiętam, że ogromna większość umów była tak naprawdę e, denominowana, ustalana w dolarach, a znaczy wstawiało się przelicznik dolarowy po to właśnie, żeby ta inflacja w złotych nie ten. No ale przyjrzyjmy się temu dolarowi. No jaka jest historia z dolarem? No Stany Zjednoczone mają tę fantastyczną sytuację, niebywałą w ogóle, że e, tak im się ułożyło w historii, że dolar jest, e, dolar jest walutą światową. Dolar jest po prostu walutą wymiany w handlu światowym. Jeszcze na razie, jeszcze na razie. Dzięki temu mają niesamowitą rzecz, bo mogą sobie bezkarnie co roku finansować swój gigantyczny deficyt drukowaniem dolara bez pokrycia tak naprawdę. Ponieważ ten wolumen handlu światowego co roku rośnie, więc oni coraz więcej tego dolara tak sobie umiejętnie wpuszczają w ten handel światowy, a jednocześnie, a jednocześnie tak naprawdę drukują dolara, dzięki któremu mają e, jako tako ten, ten, ten ich budżet się trzyma, chociaż wszyscy wiemy, że ostatnio już dwa razy byli na skraju bankructwa, a dług mają tak ogromny, że w ogóle no, nawet nie jesteśmy sobie w stanie tego wyobrazić. E, no, nie, nieprawdopodobne. I teraz no, jest to waluta tak naprawdę, to jest gigant na glinianych nogach. Dlatego, że z drugiej strony mamy Chiny, które tak pomalutku, kroczek po kroczku tego dolara wypierają z handlu światowego. Ostatnio, chyba dwa lata temu, Chiny ogłosiły, że w handlu ropą będą posługiwać się juanem, a nie dolarem. To będzie się poszerzać stopniowo. Chiny tak naprawdę już dawno tego dolara mogłyby wyprzeć, ale nie robią tego z jednego prostego powodu, bo same mają tak wielkie rezerwy w dolarze, że gdyby go zbyt szybko zniszczyły, to i te rezerwy by im stopniały. Ale jeżeli rzeczywiście takie, taka będzie tendencja, że dolar będzie znikał, znaczy będzie stopniowo redukowany jako waluta handlu światowego, to dla Stanów oznacza to gigantyczne problemy.
Niespotykane w historii. Oni będą musieli zrobić tak ogromne oszczędności, żeby w końcu dopiąć ten swój budżet, nie drukując tego dolara pustego bez pokrycia, że to tak naprawdę będzie oznaczało jedno, ogromną redukcję wydatków na zbrojenia, bo to są zawsze redukcja, od, od której się zaczyna. Nie, nie, nie zmniejsza się innych wydatków socjalnych czy na urzędników, bo jest ryzyko, że oni wyjdą na ulicę i będą protestować, to pokaże to telewizja, to będzie źle wyglądało i tak dalej. Zawsze się zaczyna od, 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 od wydatków zbrojeniowych. I to z kolei oznacza, będzie oznaczało gigantyczne też osłabienie militarne Stanów Zjednoczonych i tak dalej, i tak dalej. Więc musimy się liczyć w tym w perspektywie, że prędzej czy później to pęknie. Więc nie liczmy na obce waluty też tak przy okazji, bo, bo to może być bardzo zła sytuacja. Bardzo zła sytuacja, jeśli chodzi o dolara. Więc kolejny argument za tym, żeby się raczej trzymać swojej waluty. No a wracając tutaj na bliższe naszym podwórko, no euro. Tutaj tak pan profesor Gwiazdowski wy, wyjaśnił, wystarczy tylko podkreślić, podkreślić rzecz najważniejszą. Euro od samego początku było projektem nie ekonomicznym, a politycznym. I chyba naj, najlepszym dowodem na to jest to, co e, chyba dwa lata temu, w każdym razie przy okazji ostatniego wielkiego kryzysu e, finansowego w Europie powiedział szef banku centralnego Mario Draghi. On powiedział, że nie ma problemu, jak będzie trzeba, to ja wykupię obligacje za sto miliardów euro, czy za dwieście miliardów, uratuję te banki, nie ma problemu. No można by się zastanowić, kurczę, jaki bogaty facet, no skąd on wziął tyle miliardów? No musiał naprawdę nieźle zarabiać i co on takiego robił? No nic nie robił. Mają drukarkę i drukują. Tylko że problem polega na tym, że jak wszyscy już państwo wiecie, tego typu operacja to oznacza, oznacza, jest to wygodne dla rządów, wygodne dla banków, tylko to oznacza mniej pieniędzy w naszych portfelach, bo wartość tego pieniądza będzie nam spadała. Coś za coś. Jeżeli oni dodrukują kolejne sto miliardów euro, to to oznacza, że mniej więcej o tyle w całej tej puli z, z, zmniejszy się wartość tego euro. Nie ma siły. Pan profesor przed chwilą pokazał parytet złota, ile można za euro kupić złota. To właśnie to obrazuje. Więc proszę państwa, mamy z jednej strony dolara, który, którego moim zdaniem dni są policzone. Zresztą to się być może skończy wojną, ale mniejsza o to. No i mamy z drugiej strony euro, które jest walutą po prostu czysto polityczną i która nas, którą, za pomocą której robią nas w jajo. No i, i wracamy do tego pytania, czy naprawdę uważamy, że to obcy rząd, obcy bank centralny, obcy urzędnicy lepiej zadbają o nasze interesy niż nasz własny? No oczywiście nasz też nie jest doskonały, no jest jaki jest, prawda, ale nasz. Możemy go <laughs> zawsze jakoś próbować postawić do pionu. Ale tych za granicą to już niekoniecznie. Otóż ja jestem przekonany, że każdy zachowuje się racjonalnie, to znaczy broni swoich własnych interesów, a obce rządy będą broniły swoich własnych interesów w ten sposób, że bojąc się być rozliczonymi przez swoje społeczeństwo, będą raczej pilnowały jego własnych interesów. Nie łudźmy się, tak było zawsze.
A i tak, i tak, i w taki sposób nam się tutaj przenika polityka i ekonomia, prawda? A, i czysty realizm, taka czysta, czysto realistyczne podejście do tych spraw. Musimy mieć taki rząd i takie instrumenty jego kontroli, żeby wpuszczał do tej gospodarki tylko tyle pieniądza, ile nam potrzeba, żeby ceny były stałe, żebyśmy mogli oszczędzać, żebyśmy mogli to, co odłożymy w ciągu dwudziestu lat, za kolejne lat dwadzieścia kupić tyle samo. Oczywiście wiemy, że ceny dóbr wahają się z innych powodów, podaż, popyt i tak dalej. Ale po prostu rząd musi dbać o stałą wartość pieniądza. To jest w ogóle fundament na pomocą. Spójrzcie na Chiny. Tam rząd ma gigantyczny problem, bo Chińczycy to jest taki naród, który ma, że tak powiem, organicznie wbudowaną skłonność do oszczędzania. Oni tam nie mają powszechnego systemu emerytalnego, więc oni mają od setek, od tysięcy lat wbudowany nawyk oszczędzania na czarną godzinę, w tym na emeryturę. Chińczycy mają gigantyczne oszczędności i rząd chiński teraz staje na głowie, żeby tak trochę bardziej tych Chińczyków skłonić, żeby oni tak trochę więcej kupowali, żeby taki bardziej, troszeczkę taki bardziej hulaszczy tryb życia prowadzili, bo jak jeśli, bo jeśli troszeczkę tylko tych swoich oszczędności uszczkną i puszczą w gospodarkę, to oni będą mieli wzrost nie siedem procent, ale dwanaście, może trzynaście. A po co, po co im ten wzrost potrzebny? No bo tam nie ma żartów, proszę państwa. Co roku piętnaście milionów Chińczyków wchodzi na rynek pracy. To nie są żarty. Tym ludziom, tym piętnastu milionom Chińczyków, chiński rząd musi zapewnić miejsca pracy, bo jak nie zapewni, to będzie miał bunt. Prawda? Problemy społeczne. Więc rząd chiński teraz staje na głowie, żeby u Chińczyków tę skłonność do oszczędzania chociaż troszeczkę zmniejszyć, żeby oni troszkę więcej wydawali i żeby ten wzrost gospodarczy zwiększyć. No ale gospodarka chińska, można powiedzieć, no, jest w pewien sposób wzorcem dla nas w tej chwili, prawda? I więc to pokazuje, jak warto, jak ważna jest właśnie ta stała wartość pieniądza, jego odpowiednia liczba w gospodarce, możliwość oszczędzania i tak dalej, i tak dalej. I to możemy zrobić, śmiem twierdzić, tylko za pomocą takich instrumentów i takich władz, które, na które mamy jakiś wpływ, które jesteśmy kontrolować, które dbają po prostu o nasz interes. Więc po co nam złotówka? Po to, żebyśmy mogli oszczędzać i żeby te oszczędności miały stałą wartość i żebyśmy w ten sposób budowali swój dobrobyt, czy to teraz, czy za później, kiedy odłożymy tę konsumpcję w czasie. Dziękuję bardzo.